Newsy gamingowe. Wiedźmin cztery potężnie wzmocniony. Znowu? Ostatnio się gadało o tym, że tam jakiś typ od Kingdom Come'a przyszedł pracować i to taki niezły. Cyberpunk dwa nie wyjdzie zbyt szybko. Lies of P dwa. Oho, kolejny news. Dobra, luknijmy.
Przez sztuczną inteligencję branża gamingowa ma mieć duży problem, a przynajmniej tak twierdzi prezes Epic Games. Dan Houser, czyli współzałożyciel Rockstar Games, wykorzysta sztuczną inteligencję w swojej nadchodzącej grze. Nowe wyniki finansowe C D Projektu przybliżają nam to, kiedy możemy spodziewać się Cyberpunka dwa. To i
Kurde, co newsa nowy mikrofon widzę. <laughs>
kilka innych newsów w dzisiejszym odcinku, więc lecimy. Ostatnio bardzo głośno jest o tym, że ceny RAM mocno podrożały, a to wszystko z powodu zwiększenia popytu na pamięć do A I, sztucznej
A to nie tak, że nie tylko zwiększenie popytu, ale jakaś jedna z dwóch głównych fabryk pierdzielnęła? Jakiś tam duży supply się spierniczył? To też było powiedziane.
inteligencji, centrów danych. Ludzie coraz bardziej zauważają w tym wszystkim potencjał i idą w tym kierunku. Dlatego na przykład taki zestaw kości szesnastogigowych Patriot Venom sześć tysięcy megaherców C L trzydzieści kosztował w połowie października jakieś czterysta dwadzieścia pięć złotych, a teraz na X-Komie kosztuje ponad tysiąc czterysta złotych.
Ja pierdzielę.
Jest to niewyobrażalny skok.
A to ja patrzyłem, bo ja teraz chcę sobie nowego kompa ogarniać powoli. Ogólnie i tak będę go ogarniał, ale faktycznie jak ramy normalnie moje kosztowały poniżej tysiaka, tak teraz koło dwóch. <laughs> Absurd to jest.
I dosłownie w ciągu niecałego tygodnia tak naprawdę ceny niektórych kości RAM wzrosły kilkukrotnie, jak widać na załączonym obrazku, no i nie zapowiada się na to, żeby wróciły do normy, przynajmniej nie za szybko. To zwiastuje dość trudne czasy i podobnego zdania jest Tim Sweeney, czyli szef Epic Games, który to akurat w sprawie technologii, jeżeli chodzi o gaming, jest naprawdę ważną osobą. W końcu to on odpowiada za Unreal Engine pięć oraz zapowiedział już pracę nad szóstką. Twierdzi, że wzrost cen pamięci RAM będzie problemem branży gier przez najbliższe kilka lat. I warto zacytować, fabryki przekierują moce produkcyjne najnowocześniejszych układów D RAM, żeby zaspokoić potrzeby sztucznej inteligencji, ponieważ centra danych są w stanie zaoferować znacznie wyższe stawki niż producenci sprzętu konsumenckiego. I tutaj ludzie obawiają się jednego, że obecne podwyżki to nic, że będzie jeszcze gorzej. A gdyby tego było mało, pojawiają się plotki, że Nvidia oraz A M D mają w planach wycofanie tych budżetowych opcji, jeżeli chodzi o karty graficzne, oraz chcą zarabiać wyłącznie na najdroższych modelach z najwyższej półki.
Oho. Nie wiem, czy to nie byłby strzał w kolano, gdyby wycofali te tańsze budżetowe karty, bo chcesz trafiać do wielu segmentów na rynku. Znaczy jasne, możesz spowodować sytuację, w której ludzie trochę będą zmuszeni po prostu rzadziej, ale jednak wymieniać na bardzo drogie karty. Trochę mi się to nie widzi. Znaczy zarobią więcej na A I, ale co się stanie w zasadzie z rynkiem gamingowym wtedy? Jeżeli nie będzie większości graczy stać, nie wiem, będzie odwrót w stronę konsol znowu?
Bo graczy nie będzie stać na podzespoły, żeby w ogóle pograć w nowe tytuły? Znaczy granie w chmurze jak najbardziej, nie? Tylko kurde, to już dobrze działa. Pamiętam, że nawet współpracę miałem z GeForce Now i, i w sumie działało całkiem nieźle. No bardzo jestem ciekawy, jak w sumie rynek gier będzie wyglądał na przestrzeni pięciu do dziesięciu lat. Bo jeżeli rozmawiamy też o wzroście ceny podzespołów, to w takiej sytuacji warto wspomnieć o Steam Machine, nie? O Gaben Boxie, jak to ludzie mówią, czy tam Gaben Cubie, bo to też by mogło dużo zyskać. Taki gotowy pececik, kurde, z dedykowanym układem właśnie.
Konsol, a konkretnie Xbox Series X S od Microsoftu ze względu na brak zapasów pamięci. I być może sytuacja wpłynie także na Steam Machine, mimo tego, że obecnie ceny tego sprzętu nie znamy. No jak już przy sztucznej
A, widzisz. Ale w sumie tamte ramy mogą być teraz drogie dla nich, nie? Ciekawy jestem, kurde, jak to będzie wyglądało.
inteligencji jesteśmy, no to pójdźmy sobie w trochę inną stronę i przedstawiam Wam Dana Housera. W zasadzie przedstawiać go nie muszę, jest to współzałożyciel Rockstar Games i pewnie duża część z Was go doskonale kojarzy. W tym momencie promuje swoją nową książkę, no i odpowiada na liczne pytania, w tym na pytania dotyczące sztucznej inteligencji, które w branży gier pojawiają się bardzo często. Dan Houser chociażby przy okazji ostatniego podcastu z Lexem Fridmanem wspomniał o swojej nadchodzącej grze Absurd Adventures i stwierdził, że przy tworzeniu tej gry wykorzystuje sztuczną inteligencję. Trzeba sobie też nakreślić temat jego nowej książki A Better Paradise, w której to opisywany
Ale to śmiesznie brzmi, bo to brzmi tak ogólnikowo i nic nie zdradza, że to szok. Pomyślcie sobie. Gra, przy tworzeniu gry wykorzystano sztuczną inteligencję. No zdanie brzmi prawdziwie, ale jeżeli by się w nie zagłębić, to może się okazać, że wykorzystano sztuczną inteligencję do podziału zadań w drużynie pełnej ludzi. No i jasne, czy wykorzystano? No tak, nie? Ale w jakim stopniu, w jakim celu? Ile to tak naprawdę ma znaczenia tam, to, to, to A I w całym ostatecznym produkcie? Bo jest różnica między tym, czy A I tworzyło każdą pojedynczą grafikę do gry, a tym, czy, nie wiem, jakiś pracownik do wstępnych inspiracji wygenerował sobie prompty, a potem i tak coś sam narysował.
jest temat sztucznej inteligencji oraz człowieka programisty tworzącego grę komputerową idealną. No jeżeli chodzi o wykorzystywanie sztucznej inteligencji w Absurd Ventures, no to jest tutaj bardzo szczery. Bawimy się sztuczną inteligencją, ale prawda jest taka, że nie jest ona jeszcze tak użyteczna, jak próbują wmówić niektóre firmy. Nie rozwiąże wszystkich problemów.
Znaczy to na pewno będzie użyteczne i na pewno ludzie będą się przerzucać na A I w tym, bo będzie taniej, a te firmy chcą dążyć do tego, żeby było taniej i trochę tego nie unikniemy. Ale właśnie, to chyba jeszcze nie jest ten moment. Ludzie na pewno będą się tym bawić i eksperymentować, no bo trzeba testować limity, ale te limity są na razie w miarę nisko chyba, mimo wszystko.
No i pewnie dla wielu osób dobrze to słyszeć, Dan Houser poruszył także temat tego, jak szybko rozwija się sztuczna inteligencja i powiedział, że w jednych zadaniach radzi sobie doskonale, w innych nie do końca. To, że ludzie twierdzą, iż sztuczna inteligencja potrafi w tym momencie rozwiązać każdy problem, nie jest prawdą, ale może się to zmienić.
Potrafi rozwiązać każdy problem? Dobra, to zakończ głód na świecie.
<laughs>
Na Golden Joystick Awards Lies of P Overture, czyli dodatek do gry o Pinokiu, został nagrodzony w kategorii najlepszy dodatek do gry, a reżyser Choi Ji-won porozmawiał z serwisem Games Radar Plus i zdradził, czego możemy spodziewać się o Lies of P dwa, które jak wiemy jest pewniakiem
Powiem wam tak, jedna rzecz z Golden Joystick Awards, którą trzeba wynieść, moim zdaniem, i którą powinien sobie wywnioskować i przerzucić do siebie Geoff Keighley ze swoim The Game Awards, to właśnie kategoria dla D L C-ków. Ja bym zrobił osobną kategorię dla D L C-ków i odświeżeń, żeby nie było sytuacji, w których remastery, remake'i i dodatki gier mogą zajmować miejsce głównej gry roku. Bo w zeszłym roku mieliśmy do nominacji na grę roku dodatek do Eldena i mimo że jestem wielkim fanem Eldena, jak i dodatku, to uważam, że on nie powinien się tam znaleźć. Mieliśmy takie sytuacje, że Resident Evil cztery remake był nominowany do gry roku. Nie wydaje mi się, żeby to miało większy sens.
i są prowadzone nad tą grą prace. Ale jeszcze jeżeli chodzi o sam dodatek, no to twórcy wspominają, że nie traktowali tego nawet jak rozszerzenie, tylko po prostu jak kolejną grę. No i udało im się osiągnąć sukces. A jeśli chodzi o sequel, no to możemy spodziewać się największej frajdy, jaką uda im się osiągnąć. Mamy być na bieżąco, oni pracują naprawdę ciężko i nie mają nas zawieść w żadnym stopniu, także dobrze to słyszeć. Publiczny Fundusz Inwestycyjny Arabii Saudyjskiej jakiś czas temu zainwestował w Electronic Arts pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów.
Oho, to było głośno o tym.
Przeogromne, chore wręcz pieniądze, ale okazuje się, że nie starczy im raczej gotówki na zrealizowanie kolejnych inwestycji, projekty lub firmy, które znajdują się w trudnej sytuacji finansowej, na przykład taki Ubisoft. Mówiło się o tym ostatnio, że gdzieś tam jest na to szansa, no ale raczej takiej szansy nie będzie. Nowy raport z The New York Times wskazuje, że pewne projekty funduszu inwestycyjnego, takie jak Neom, czyli utopijna metropolia, która miała napotkać problemy budowlane, czy na przykład sieć kawiarni oraz startup zajmujący się pojazdami elektrycznymi, miały napotkać pewne przeszkody. No i to prawda, publiczny fundusz inwestycyjny przeznacza pieniądze na projekty, które są właśnie w takich nieciekawych sytuacjach, no i próbują je odratowywać, żeby zyskać na tym jeszcze więcej. Twierdzą oni, że posiadają aktywa o wartości blisko
O Jezu, pamiętam to, kurwa, co teraz w tle leci. The Line, ten projekt, on wygląda porąbanie. Jedna linia, która jest tak naprawdę miastem, je-, kurwa, to miastem, małym państwem. Jeden system metra łączący po prostu wszystko ze sobą. Ludzie mieszkający w pionie. Wielopiętrowe to miało być. Porąbany projekt. W sensie wygląda totalnie jak projekt przyszłości, ale wygląda też wręcz nierealnie.
jednego biliona dolarów, ale dużą część z nich trudno będzie sprzedać bez publicznej wyceny. I jak z jednej strony zapowiadało się, że będą przejmować jeszcze wiele innych, na przykład gigantów branży gamingowej, no to wygląda na to, że się z tym uspokoją i że Electronic Arts przynajmniej jak na razie był jedyną taką dużą prywatyzacją. Dostaliśmy wyniki finansowe C D Projekt Red za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku, także jak zwykle mamy co analizować.
O! To ciekawe może być.
No i bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do analizy tego wszystkiego, jak to wygląda. Dowiedzieliśmy się, że Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na stan dwudziestego szóstego Listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku sprzedał trzydzieści pięć milionów egzemplarzy.
Kurwa, zajebisty wynik. Ja pierdzielę. Mega dobre. W sumie podobną liczbę sprzedał Elden. Bardzo, bardzo duża ilość kopii. Sukcesy się ogłasza, jak sprzedasz milion kopii, jak sprzedasz pięć milionów kopii. Wukong był uznawany za totalny ewenement, że sprzedał tam chyba dwadzieścia milionów kopii, a to był też rynek chiński, dużo graczy. Tutaj mamy trzydzieści pięć milionów, mega ładnie.
Świetny wynik, nie ma co gadać. Tutaj także pojawiła się informacja, że Cyberpunk zawitał do P S Plusa, konkretnie wersji Premium i Extra. No i przechodzimy już do rzeczy bardziej istotnych dla nas, czyli pojawia się proces skalowania zespołu w Bostonie, który to w naprawdę dużym stopniu odpowiada za kontynuację Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i widzimy, że skalowanie przechodzi naprawdę pomyślnie. Zwróćcie sobie tylko uwagę na to, jak to wyglądało w dwa tysiące dwudziestym trzecim, później w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a jak wygląda to teraz. Liczba pracowników wzrasta diametralnie, a plany są również bardzo ambitne. Do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i więcej liczba pracowników ma zwiększyć się do ponad trzystu. Przychody ze sprzedaży, jeżeli chodzi o kwartał trzeci dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no to jest trzysta czterdzieści dziewięć milionów złotych. No i jest to dużo więcej niż w przypadku roku poprzedniego, gdzie było to ponad dwieście dwadzieścia siedem milionów złotych.
Ja pierdolę.
Możemy śmiało zauważyć, że w tym roku Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i dodatek sprzedawał się znakomicie, natomiast gorzej wypadła tutaj seria Wiedźmin. I tutaj wcale nie ma co się dziwić. Są także wyniki od pierwszego do trzeciego
Kurwa, z tym Wiedźminem to też jest tak, że prawie wszyscy, którzy mieli w niego zagrać, to już zagrali. On jest bardzo często przeceniany, jak nie kurde, nawet rozdawany. Fajnie jest gadać o tym Wiedźminie, ale to wszystko jest teraz jaranie się czwórką, bo no mówię, trójka, dwójka, jedynka to są już produkty bardzo długo istniejące. No, zresztą Wiedźmin trzy to już ma dziesięć lat. Naprawdę dużo czasu minęło. To, że on w ogóle jeszcze zarabia całkiem sensowną kasę, to i tak jest wyczyn.
kwartału, no i tutaj również dwa tysiące dwudziesty piąty rok wypada dla grupy C D Projekt Red zdecydowanie lepiej. A jeżeli by sobie tak uogólnić statystyki, no to Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem to ponad pięćset szesnaście milionów złotych, a Wiedźmin to ponad osiemdziesiąt osiem milionów, czyli również w tym przypadku Wiedźmin wypada gorzej niż w roku poprzednim. No i oczywiście mowa tutaj o całej trylogii wiedźmińskiej wraz z dodatkami, no i wiadomo, że jej sprzedaż będzie z roku na rok coraz mniejsza. Ale zwróćmy sobie uwagę na to, co jest dla nas
Znaczy sprzedaż starszych części Wiedźmina na pewno podskoczy, gdy będziemy już mieli dokładną datę premiery czwórki, bo ludzie będą chcieli sobie to ograć wcześniej. Będzie też trochę nowych graczy na rynku wtedy i dalej jest, którzy może nie planują aktualnie grać Wiedźmina, ale będą planowali, gdy okaże się, że o, więcej będziemy wiedzieć o czwórce, będzie kilka trailerów, będą już jakieś gameplaye pokazane, ludzie będą chcieli sprawdzić być może trójkę, dwójkę, jedynkę, tylko po to, żeby się jakkolwiek przygotować, przetestować przed nadchodzącą dużą częścią nową, nie? To wtedy ta sprzedaż tych starych części może wzrosnąć solidnie.
najważniejsze, czyli te oto wykresy, które są już dla Was na pewno znajome. I mamy tutaj porównanie trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku z trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Widzimy tutaj znaczne różnice, szczególnie jeżeli chodzi o Cyberpunka dwa. Wiedźmin cztery pozostaje praktycznie na tym samym poziomie i Redzi skalują sobie innymi zespołami odpowiedzialnymi za inne gry. Wiemy, że Wiedźmin cztery będzie ich następną grą i na ten moment pracuje tam ponad czterysta czterdziestu siedmiu deweloperów, co jest już naprawdę ogromną liczbą. Cyberpunk dwa także nabiera rozpędu i widzimy tutaj, że studio z miesiąca na miesiąc tak naprawdę inwestuje w niego coraz bardziej. stu trzydziestu pięciu deweloperów to już jest naprawdę poważny wynik i widzimy, że gra nabiera rozpędu. Tak na dobrą sprawę to każdy z tych projektów trochę ruszył do przodu. Również projekt Syriusz, czyli gra w uniwersum wiedźmińskim tworzona we współpracy ze studiem The Molasses Flood. Projekt Hadar, czyli gra w zupełnie nowym uniwersum stworzonym bezpośrednio przez C D Projekt Red, na którą szczerze mówiąc ja czekam na przykład najbardziej. No i nadal mamy tam shared serwisy, czyli rzeczy, o których tak naprawdę nie mamy pojęcia, nie wiemy, co to są za projekty, podobnie jak projekty inne, które także nieco się zwiększyły, więc mamy tutaj taki, można powiedzieć, równy update, ale z największym nastawieniem na Cyberpunka dwa, przy czym warto się oczywiście zatrzymać. Z wykresu, który widzicie w tym momencie, możemy wywnioskować, że gra na pewno nie zadebiutuje przed dwa tysiące dwudziestym ósmym rokiem, raczej albo w dwa tysiące dwudziestym ósmym, albo jeszcze później. Ja obstawiam
Ja to obstałem, że będzie dwa tysiące trzydziesty w ogóle. Biorąc pod uwagę, że może wyskoczyć parę opóźnień, jakieś problemy, większe ambicje, zmiany na horyzoncie, choćby silnikowe, jakieś update'y, przeróżne elementy. Mówimy o perspektywie kilkuletniej, nie? Dużo rzeczy może się zadziać. Więc jeżeli oni sobie planują to wydać, nie wiem, w połowie dwudziestego ósmego roku załóżmy, no to spokojnie widzę świat, w którym to się przedłuża rok, dwa. Zresztą to widać choćby po tak dużych projektach jak G T A, jak to potrafi się opóźniać. Cyberpunk dwa, ciekawe czy na U E pięć, czy na Red Engine? Nie no, ja sobie nie wyobrażam, żeby to miało na Red Engine wyjść. W sumie. Kurde, jak Wiedźminie z tego zrezygnowali już, to wątpię, żeby mieli się trzymać tego silnika przy Cyberpunku. Łatwiej z zatrudnieniem nowych pracowników, jeżeli się przeniesiesz na Unreala, bo nie musisz w żaden sposób przeszkalać ludzi na swój silnik, tylko pytasz się, ej, ogarniasz Unreala? No ogarniam Unreala, nie? Sprawdzasz ludzi po tym, czy ogarniają najbardziej komercyjny silnik w tym momencie. Kiedy U E sześć wychodzi?
jeszcze plany rozwoju
Na pewno wyjdzie przed premierą Cyberpunka dwa. Prawie na pewno. Także ciekawe, jak to samo w sobie wpłynie, nie? No i biorąc pod uwagę, że C D Projekt ma taką ścisłą współpracę z Unrealem, z Epiciem, to możliwe, że mają do niego dostęp albo będą mieli do niego dostęp dużo wcześniej przed jakąś taką komercyjną premierą, dużo szerszą.
jeszcze później. Ja obstawiam jeszcze późniejszy okres, szczerze powiedziawszy, no bo tu widzimy, że jeszcze plany rozwoju studia sięgną tego dwa tysiące dwudziestego ósmego roku.
Kto wie, czy Cyberpunk na przykład dwa nie wyjdzie na szóstce.
Warto także podkreślić, że w maju tego roku gra weszła w fazę preprodukcji, a C D Projekt Red nadal skupia się głównie na Wiedźminie cztery, który również raczej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie wyjdzie, obstawiałbym ten dwa tysiące dwudziesty siódmy, więc pewnie kontynuacja Cyberpunka wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym albo nawet i w dwa tysiące trzydziestym roku. Na to przynajmniej wskazują te dwa główne wykresy, które są dla nas najważniejsze. Tutaj jeszcze warto zaznaczyć, że C D Projekt Red cały czas rekrutuje nowych deweloperów i robi to naprawdę prężnie, no bo pięćdziesiąt osób zatrudnionych od końcówki lipca do końcówki października to jest duża liczba i będzie
Dużo ludzi tam już pracuje. Znaczy wiadomo, w porównaniu do Ubisoftu to to jest jakieś małe indie studio. <laughs>
ich jeszcze więcej. Z takich ciekawostek, które warto przypomnieć na temat Cyberpunka dwa, to Mike Pondsmith kiedyś stwierdził, że gra zaprezentuje nam miasto, które przypomina Chicago, a do tego C D Projekt Red podobno skupia się nad dodaniem funkcji sieciowych do Cyberpunka dwa, tym razem już na serio, a przynajmniej tak się wydaje.
Kurde, Cyberpunk ma tak fajny świat, ma tak rozbudowany świat i na tyle szczegółowy, przynajmniej w podstawowej pierwszej części, że jak sobie pomyślę o dwójce, to to jest mega potencjał na jakiegoś online'a, niczym G T A R P. To byłby taki, kurde, niewykonany dobry strzał, gdyby oni się na to nie zdecydowali. Zresztą chyba już przy jedynce były plany multiplayera, tylko oni je odrzucili na rzecz naprawiania błędów, nie? Co było dobrą decyzją ostatecznie, no bo Cyberpunk mega wrócił do łask, ale to dziwne by było, gdyby w dwójce tego nie zrobili.
Możemy to wywnioskować z ofert pracy. Także czy jest to optymistyczny scenariusz dla Cyberpunka dwa? Jak najbardziej. C D Projekt Red ma swoje plany i widać, że się rozwijają i bardzo cieszy mnie to, że prezentują nam regularnie zmiany, które wprowadzają. Ja dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się, no i do następnego.
No i git, mamy newsy. Nie wiem, ja się cieszę, że mamy taką kurde firmę, która prosperuje no dość solidnie. Nie można powiedzieć, że C D Projekt Red wygląda źle czy blado. Przy premierze Cyberpunka może i byś tak powiedział, ale Re- Redemption Arc tej firmy też jest solidny. Ja nie mogę się doczekać Wiedźmina cztery. Cyberpunka dwa aż tak powiedzmy klimatycznie go nie kupuję. Klimatycznie mi Cyberpunk jeden nie siedział aż tak jak Wiedźmin siada. Natomiast, co by nie mówić, Cyberpunk jest lepszą grą niż Wiedźmin trzy. On jest dużo bardziej rozbudowany, ma dużo więcej moim zdaniem sensu gameplayowego. Ale to pytanie, nie? Czy Wiedźmin cztery też będzie mega jakimś progresem w stosunku do Cyberpunka jeden? No powinien być. Co to kurwa jest? Patrz, patrzę, czekaj. Ladies and Gentlemen Ubisoft. A? Ale o co chodzi? To jest z tego kurwa remake'u, czy co to jest? Podobno to są przecieki z remake'u. Jak to kurwa faktycznie się okaże prawdą, no to może być niezła beka. Wiadomo, no to są tylko designy postaci, ale to może być kurwa niezła beka.